Kolejny dzień wędrówki. Się cieszę, że zaraz minę pewną granicę słyszalności tych samochodów. Tak przeszkadzają. Niestety tyle asfaltu tutaj. Żegnam Ustrzyki i wspinam się na Gromadzyń. To jest taka góra ze stacją narciarską. Jest tam wyciąg. Dalej Równia. Tutaj jest według znaków godzina 15. No i tak się zaczyna początek szlaku. Początek dnia niestety bardzo późno. A miałem jakieś takie ciężkie spanie. Obudziłem się w środku nocy, spać mi się nie chciało, potem ciężko mi było usnąć, co jest w moim przypadku bardzo dziwne. Wyspałem się, po prostu padłem wcześniej, to może to była przyczyna. No i potem pospałem nad ranem, tak się to kończy niestety. Mam dzisiaj 30 km, jest godzina 9, chyba już 15 albo 20. No i niestety trzeba się gonić z czasem. A tutaj taka fajna inicjatywa, którą zauważyłem już wcześniej w okolicach Łodyny. Bieszczadzka gra terenowa. No i fajnie, bo tabliczki są takie, które wyjaśniają niektóre miejsca. Jak na przykład to, które było dla mnie, gdzieś tam kojarzyłem, dla mnie takie charakterystyczne, ale za Ustrzykami jak się podchodzi na Gromadzyń, taki wąwóz. Dosyć nietypowy. Ale się okazuje, że to jest stara, stara strzelnica. <laughs> Wybudowana w latach 70. No teraz już w stanie rozkładu, że tak powiem. Zabytkowa. Chyba. Tylko i wyłącznie tutaj chyba nic się nie da zrobić. To nie spełnia żadnych warunków pewnie obecnych strzelnic. O, tutaj się wznoszę nad Ustrzyki. Na razie jeszcze żadnych widoczków. Tam chyba wyżej zgromadzenia coś będzie. Jeden z ostatnich widoków na powiedzmy Ustrzyki, w kierunku Ustrzyk i raczej na tutaj zbocza kamiennej Laworty. Tędy miałem schodzić. No niestety, jak wiadomo, jak już mówiłem wczoraj, niestety to zagrożenie szlaku.
Na Przełęczy Wolańskiej niestety mi to mocno utrudniło. W sensie uniemożliwiło tak, że na tyle utrudniło, że stwierdziłem, że nie warto się wracać, żeby tą kamienną lawortę przejść. Przechodziłem, to jest w zasadzie tylko takie góra, dół i nic poza tym. Jeden mały widok tam z okolicy wyciągu, ale nic rewelacji, bez żadnych rewelacji. Z okolic Gromadzenia właśnie piękny widok na Rówień. No tam muszę zejść do zera i znowu się wdrapać. Niestety będzie to znowu ciężkie podejście. Zobaczymy. No. Jakoś damy radę. Na Gromadzeniu mamy taki oto zbiornik. Niewielki. Tak naprawdę. Przypomina mi się oczywiście zbiornik na Górze Żar. Takie podobne. Tylko w mikroskali. A tutaj górna stacja wyciągu, którą widziałem wczoraj z dołu. Dzisiaj też zresztą oczywiście. Krzesełko. <laughs> Szkoda, że nie jeździ. A to byłaby pokusa nie do odparcia chyba, żeby się przejechać, dać wwieźć, chociaż kłóciłoby się to dosyć z koncepcją. Oczywiście nie przejścia całości szlaku, bo to nie tutaj jest najważniejsze i nie to jest moim celem, ale podążania właśnie siłami własnych nóg. No i tam lecę, chyba już w dół będzie. No proszę, tyle oznaczeń w jednym punkcie, to nie pamiętam kiedy widziałem. Równia 20 minut. No pięknie. I tam właśnie podążam. Gromadzyń w tym momencie to jest punkt po prostu 6, 5, 4 metry. To dziwne, bo tak troszeczkę już zacząłem schodzić, także <laughs> nie był to najwyższy punkt na pewno tutaj. Właśnie widok na Rówień. Teraz tam się wspinać trzeba. Ha! Taka atrakcja. Pierwszy bród tej wycieczki.
Ale z ładnym obejściem. Tutaj nie będę chyba filmować. No nie, bo muszę się złapać na taki desce, ale taki dosyć solidny, także chyba suchym butem da się, jakby tu był wyższy stan wody, przejść bez problemu. No to spoko. Taka malutka atrakcja. Co tu mam? Pierwszy sklep spożywczo-przemysłowy. Chyba skorzystam z zaproszenia. Tu już za sklepem takie miejsce. Dosyć ciekawe. Tu też przypuszczam, że dosyć duża egzotyka szlakowa. Szlak biegowy. No proszę bardzo. No pierwszy raz widzę. Tutaj na podejściu za Równią. To chyba źle mówiłem tutaj, jeśli chodzi o przynajmniej nazwę doliny. Tutaj znaki mówiły jednak o dojściu do doliny. Godzinę 15 tam chyba pokazywało. To chodziło o tutaj oczywiście o tą okolicę, gdzie był sklep. O dolinę. Teraz wchodzę na nie wiem co, nie chce mi się sprawdzać. Ech, trochę mało baterii na telefonie, nie podładowałem sobie. Stwierdziłem, że na dzisiaj i tak wystarczy. Rzadko korzystam. Tu chyba będę jeszcze rzadziej. No i chyba zaczynam podejście właściwe. Coś jeszcze jestem dosyć nisko. Opuszczam łąki, wchodzę w las. Dotarłem. Mordercze to podejście było. To jest takie dla mnie no-go przy zejściu, jakby było po deszczach albo w deszczu. Ojej, po prostu ciężko. Mega ciężko. Ja myślałem, że idę w lewo, ale idę w prawo. Ślad też tak pokazuje. No i mam nadzieję trochę odpocząć. Może tutaj przed góra zawał. Chyba coś takiego, że tam odpocznę. Coś takiego kojarzę, że tutaj po lewej jakaś przecinka leśna była, taka, jakaś taka szkółka leśna w sensie. 2 lata temu, no to chyba tutaj zrobię jakiś postój musowo. Dobrze, że skorzystałem ze sklepu, wypiłem pół litra piwa bezalkoholowego, takiej oranżatki i to mi dało tutaj chyba moc. Wszystko pewnie wypociłem na podejściu. Coś strasznego. Dobra, doszedłem do odbicie do Teleśnicy. Jak widać, to jest Żuków. 768 metrów nad poziomem morza. Raczej dzisiaj wyżej nie będę, tylko będzie tendencja zniżkowa.
<coughs> No i do Teleśnicy godzinka. Liczę na sklep tamże. Spotkałem jedną turystkę, ale raczej taką lokalną, z dzieckiem i z psem. O, podziwiam zapału na wnoszenie podobno lekko ponad 20 kg. Ja nie mam dużo, dużo lżej, ale jednak troszeczkę i wiem, ile to mnie wysiłku kosztowało. No, będzie wesoło na pewno. Teraz tutaj zejście. Mam nadzieję, że będzie w miarę łagodne, bo tutaj z początku zapowiada się takie konkret. No i co? I do zobaczenia chyba przy sklepie. A, widziałem już prawie wszystkie leśne zwierzaczki. A tam kuna. Tak mi się wydaje chyba, że to mały lisek, ale <laughs> nie będzie z tej kamerki szerokokątnej nic widać. Właśnie coś uciekło. A tutaj <laughs> tak naprawdę wyciągnąłem kamerkę, żeby jeszcze fajne przesłanie nagrać. Fajna tabliczka. Dbaj o środowisko naturalne, nie zanieczyszczaj lasu. Dokładnie. Tyczy się to również leśników, którzy mają w nosie, z tego co widziałem, palenie ognisk i nie zostawianie butelek po piwie w tych miejscach. Ewidentnie przy wycince drzewa. Najczęstszy widok niestety śmieci na niebieskim szlaku karpackim. Natomiast to tutaj tylko chciałem powiedzieć, dotyczy się również stawiania papieżaków. Zakopujemy. Choćby nie wiem, jak się bardzo chciało, to zawsze zdążyłem wykopać sobie dołeczek i wszystko ładnie potem zakopać, przykryć tym takim fragmentem, który wykopałem. <laughs> To jest takie wieczko się robi z ziemi. Pięknie się potem wrzuca to wszystko, w sensie tylko przykrywa, ukopuje i przykrywaliśmy. Dochodzę do Teleśnicy Oszwarowej. Spotkałem turystkę, a też na lokalnej przebieżce. Pozdrawiam, <laughs> jeśli kiedykolwiek zobaczę. Miło było chwilę pogawędzić. Zawsze to jakaś odmiana od samotności na szlaku. Teraz się okaże, czy dobrze kojarzyłem, że tutaj tak naprawdę jest sklep. No, zobaczymy, czy to nie tutaj. Bardzo na to liczę, że jednak się miło zaskoczę. Już miałbym się nieprzyjemnie rozczarować.
Polana 3:20. Teleśnica Oszwarowa. Sklep Anny, czyli się potwierdziło. Jest. Odbicie szlaku na południe. O, coś się chmurzy. Wydrne. Polana 2 godziny 5 minut, Wydrne. Chyba to mnie interesuje, godzina 35. Dobra, a ja się napiję czegoś i idę dalej. Chyba trzeba trochę więcej hałasu robić. Głowy bym sobie za to nie dał odrąbać. Tak mi skoczyła adrenalina, ale wydaje mi się, że widziałem około 20 metrów w krzakach od siebie niedźwiedzia. Nie wiem, czy niedźwiedź jest możliwy do spotkania w towarzystwie dzików, albo to były małe, odwrócone do mnie tyłkami. Wydaje mi się, że dziki nie pomrukują w ten sposób, ani nie próbują nas nastraszyć. Warczał. Warczał po prostu i zrobił coś takiego chyba jak taka <laughs> 2-3-metrowa szarża, w sensie, żeby odgonić. Wydawało mu się chyba, że nadal będę <laughs> szedł w jego stronę. Zatrzymałem się, wyciągnąłem gaz. No. Także takie atrakcje. No, w zasadzie już powiedziałem wszystko. Idę, idę, żeby się stąd wydostać. Jak tu jest jakaś ostoja, to wolę nie być w okolicy. Minęło może z 15-20 minut od tego spotkania, o którym mówię. A tutaj proszę, nie żebym był gołosłowny. Świeże ślady. To raczej tylko potwierdzenie, że nie mam omamów. To nie mógł nikt inny zostawić. A tutaj chyba kolejny przykład zaznaczania swojej obecności. I obdrapany szlak, znak szlaku. To też chyba miśki se pazury Ostrzą. A tutaj przed Wydrnem jeszcze, nie wiem ile mi zostało. Idę stąd. Nie chcę tutaj chyba być za długo. Lecę. Nie wiem, czy się nagrywa, no kurde, niemożliwe. Godzina od spotkania z niedźwiedziem. Ja borsuka widzę. Tam spieprza. Skubaniec. Borsuki są agresywne. A zobaczymy. Tu przyszedł się napić. <laughs> Zobaczył mnie, zawrócił. Prawidłowa reakcja. Ciekawe, czy gdzieś go tutaj będę widzieć. Czy go nakręcę? No nie ma. Nie ma, zawrócił w krzary gdzieś. No nic, dobra. <laughs> Tego jeszcze nie było. Właśnie, że se mówiłem tak do siebie, że wszystko widziałem już w tych Bieszczadach. Kurde, brakuje mi tylko... Ja nie wiem, czy z daleka wilka, tego nie jestem pewny, ale słyszałem wilki. Natomiast widziałem już wszystko, brakuje mi tylko słonia do kompletu. Naprawdę. Wychodzę znowu na jakieś polany. Teraz znak Teleśnica Oszwarowa. Godzina 35, Polana godzina 10 i Wydrne 40 minut. Nie wiem, co to jest to Wydrne, kurczę. Już dawno powinienem być chyba na tym zejściu, kurde. Przy tej ławeczce. No to jest Chrewt, a nie wiem, czy to jest Wydrne, kurde, nie chce mi się patrzeć na tą mapę. Muszę sobie gdzieś odpocząć, no. Widok na Chrewt już. Nadal wspaniała pogoda. Trochę wody widać. No, schodzę na odpoczynek na ławeczkę. To może coś nakręcę. Ale rozmowy trafiłem. Się można uśmiać. Jak tu się dziwić, trzeba takie coś wgonić do zagrody, bo by się zasnąć nie dało, jak one tak cały czas. Doszedłem na miejsce. Teraz jeszcze tylko nocleg sformalizować. Zobaczymy, czy ktoś będzie. Wczoraj dzwoniłem do księdza, to z kolei okazało się, że tutaj tylko katecheta będzie. Tak to wygląda.
Czy jeszcze tylko kawałeczek. Hej, jeszcze takie krótkie <laughs> podsumowanie nietypowe. Chodzi o takie dopowiedzenie jeszcze to, co się udało przypadkowo, że tak powiem, dowiedzieć odnośnie tego dzik versus niedźwiedź. Czy przypadkiem mogły być to dziki? No, trochę mi wyjaśnił spotkany przypadkiem myśliwy. Podobno w towarzystwie niedźwiedzia raczej nie spotkamy dzika. Generalnie chodzi o to, że raczej w naturze się powinny unikać. Bardziej dziki mogły być potencjalnym pokarmem dla niedźwiedzia. I to generalnie <laughs> trochę takie lekkie potwierdzenie tego, jak to mogłoby być z tym, że strach ma wielkie oczy, że widziałem trochę nie tak, jak było to w rzeczywistości. Tego niedźwiedzia drugiego, jak tak próbuję sobie przypominać, w sensie tego dużego, to widziałem tak dosyć, dosyć wyraźnie. Generalnie nie jestem pewny tylko tego, co widziałem w sensie tych malców. Na pewno dwa. Wydawało mi się najpierw, że to są dziki. Potem się okazuje, że to jednak chyba były od zadku bardziej małe niedźwiadki. Przy okazji tak przypadkowego postoju dopiero zrobiłem postój na Wydrnem. Oczywiście się okazało, że tam pomyliłem tak naprawdę na zejściu do Zatwarnicy będzie taki punkt widokowy z ławeczką. <laughs> Tutaj jest analogiczna sytuacja na zejściu, tam gdzie zaczynają się serpentynki, no tutaj też to tak podobnie wygląda i na zejściu jutro dopiero będzie to tak gwoli wyjaśnienia tego, gdzie chciałem zrobić postój. Zrobiłem tuż przy samej drodze, akurat się takie małżeństwo zatrzymało i tak od słowa do słowa żeśmy. Pani akurat mówiła, że chciałaby zobaczyć niedźwiedzia. No i żeśmy pogadali odnośnie tego spotkania. Generalnie no, przeżycie jedyne samo w sobie. Niestety ostatnią rzeczą, a może stety, o jakiej się myśli wtedy, to naciśnięcie spustu migawki, czy operowanie aparatem, czy kamerką.